Głównym problemem pracodawców jest dzisiaj ta możliwość eliminowania prawa nieczytelnego. Bo nawet jak prawo zmienia się, ale ono jest czytelne i posiadamy ten okres vacatio legis dostosowania, to jest prawo rządu, prawo organów ustawodawczych, żeby zmieniać prawo. A więc bardziej taka gotowość i otwartość na przyjmowanie przez rząd, przez organy kontroli różnego rodzaju zauważonych problemów zastosowania prawa przez przedsiębiorców. Wręcz moim zdaniem każdy z tych organów powinien dostać obowiązek raportowania raz do roku tych rzeczy, które powodują, że powstaje niepewność, że przewlekłość, że kontrola trwa długo, a więc przyczyny trwania, wydłużania kontroli na przykład, później wszczynania kontroli. To są te elementy, które po oglądnięciu powinny być wyciągnięte wnioski i takie wnioski powinny iść do laski marszałkowskiej, powinny iść do premiera, powinny iść do resortów, które generalnie powinny zaproponować zmiany w przepisach, ale właśnie likwidujące niepewność. Niepewność prawa powoduje, że nie potrafimy, tak jak tu minister finansów powiedział, rozdzielić plew od ziarna. Nie potrafimy powiedzieć, jestem uczciwy, a ja się godzę na nieuczciwość, bo chcę na tym zarobić. Jest nam bardzo potrzebna klarowna sytuacja w tej sprawie. Musimy wiedzieć, jaki zastosować stawkę podatku VAT i nie znajdować się w takiej sytuacji, że organ podatkowy kontrolujący mówi negatywnie, a już odwołujący mówi pozytywnie, WSA mówi negatywnie, NSA mówi pozytywnie w tych stanach prawnych. Więc pytanie, czy to już jest niepewność, ale my z konstytucji nie możemy tego wywieść, bo konstytucja dała tylko sygnał, natomiast praktyka, mówię o sądach, mówię o organach, no to długa droga. Na razie nie mamy wyroków specjalnie z zastosowaniem tych klauzul ogólnych konstytucji. Czyli mówiąc kierunkowo dobry przepis, ale kiedy doczekamy się jego praktyki?